Miejscowość Sidari na wyspie Korfu w Grecji i piękne nadbrzeże. Hotel Panorama, te budyneczki. A w drugą stronę, jak się odwrócimy, będzie kanał Zakochanych. Proszę zobaczyć, jak on się pięknie prezentuje. W skale woda wyrzeźbiła taki piękny kanał. Proszę popatrzeć, jak klif jest urwisty, skalisty, a dalej piaszczysty i porośnięty roślinnością. Wyraźnie widać ten kanał i wysoki klif. Proszę zobaczyć, jaki piękny krajobraz. Zachęcam turystów do przyjechania na wyspę Korfu, do miejscowości Sidari, żeby podziwiać tą piękną panoramę miasta i zarazem kanał Miłości. Turystów pełno z całego świata. I tu też widać klif, jaki jest urwisty, zbocze. Proszę popatrzeć, wszędzie te klify urwiste. A tutaj nawet jest taka ciekawa rzecz, bo dziura została wyrzeźbiona. O, proszę zobaczyć, gdzie ta dziura. O, widać jaka dziura i widać pełne morze. W tym klifie wyrzeźbiony został taki otwór.
Το μία ή τρεις δεν έχει να βγάλει. Όχι, δεν χρειάζεται, απλά θα βάλουμε σέλφι. Δεν χρειάζεται.